Tatu, Natalia Bohaterka, co tam u was? Jutro mamy dzień wolnego. Starsze klasy mają egzaminy, więc nie musimy chodzić do szkoły. Wreszcie wolne! Wreszcie wolne! Starsze klasy mają egzaminy, więc mamy wolne. Teraz my jest szczęśliwe! Co, zaczynam się na my. Pokażę. No i strasznie mi się nudziło. Stawka. Wow! Nie. Co ja mam to robić? Nudzi mi się! Pierwszy raz będę chciała lekcję. Gdzie? O kurde, nie mogę tego drzwi. Nuda, nuda, nuda. Mamy z tego dość. Pora na challenge. Pora na challenge! Hmm. Tego challenge jeszcze nie robiłam. Wiem! Kolorowego! Który kolor wybrać? Skoro ma to być fajny challenge, to zacznijmy od mojego ulubionego koloru. Czas na pomarańczowy! Będzie mój pierwszy challenge na kolor. Skoro chcę zmienić mój kolor na po, mój, mój pokój na pomarańczowo, to na początku chyba muszę tu posprzątać. A na pomarańczowe ciuchy! Kotleta i ziemniaki z, z tłuszczykiem, pomarańczową posypką. Czy coś zdrowego jeszcze mam pomarańczowego. O, zrymowało się. Tu nic specjalnego. Dobrze, że posypka na ziemniaki jest pomarańczowa. Mogę zjeść wszystko. Dobrze, że tuńczyk jest pomarańczowy. Smacznego.
This is my fuck you anthem. I'm going out drunk and dancing. Call it reckless abandon. I call it my. Why'd I even date you anthem? You're not even rich or handsome. Call.